No cześć, na początku dziękuję wszystkim za miłe słowa pod wczorajszym filmem. Niestety pojawiają się już pierwsze siwe włosy. Na szczęście z wiekiem przychodzi skill, bo co jak co, no tak dobrze nigdy nie grałem, więc to jest zawsze jakiś plus. Pojawił się nowy puchar, puchar rozgrzewkowy Team of the Season, w którym gra się w piłce fortuny. Chcę to zagrać, żeby po pierwsze zdobyć punkty doświadczenia, bo paczki są no w miarę w porządku, ale wiecie, jak macie coś trafić, to traficie ze złotej paczki, tak czy siak warto takie paczki mieć. Maksymalna ocena składu to dziewięćdziesiąt trzy i maksymalnie dwóch piłkarzy na wypożyczeniu. Niestety nie pasuje mój główny skład, ponieważ mała Billy, ale kupiłem sobie Pedriego i tak, to też pokazuje, że wierzę dzisiaj w Barcelonę. Kupiłem Pedriego, bo no bo ma świetne playstyle do podań, ta tiki-taka, te szybkie podania, na dodatek panowanie nad piłką, bateryjka, plus zawsze Pedriego lubiłem w grze. Tak sprawdzam, czy mam kogoś ciekawego na wypożyczeniu. Właściwie Mia Hamm może wjechać za Furysia, zawsze coś innego na boisku będzie. A może Mateusz? Szukamy rywala. Okej, mój przeciwnik ma coś takiego, jest Foden, Vialli z Okoczą. Widać, że to karty, które na co dzień nie są w jego składzie. Jeśli chodzi o piłkę Fortuny w tym roku, to ona według mnie została trochę zepsuta. Podobno też playstyle nie działają w tym trybie. A czy działa Trickster? Nie działa Trickster, czyli playstyle są kompletnie wyłączone. No bo to też chyba ma związek właśnie z tymi statystykami. Ja obecnie mamy premię do podań, no i na szczęście Pedri potrafi podać, więc tutaj raczej fantastycznych umiejętności mojego pomocnika nie zobaczymy, bo właśnie u niego te różnice robią playstyle, a ja, ja często porównywałem te playstyle, znaczy nie wiem, czy porównywałem, w głowie porównywałem, że te playstyle to właśnie coś takiego, jakbyśmy mieli piłkę fortuny w prawdziwym trybie, bo jak kilka razy nagrywałem z kimś filmy, w których to właśnie graliśmy sobie w piłkę fortuny, to wiecie co, też tego nawet tak nie czuć. Powershoty zostały zepsute i nie dziwię się, że tak to działa, bo gdy rozmawiałem z pracownikami E A, to wtedy akurat nie skłamali. <laughs> Mówili, że playstyle oznaczają, że po prostu jakaś statystyka może być nawet oceniona na więcej niż sto, a skoro piłka fortuny działała tak, że te statystyki przekraczały sto, nie wiem, dokładność podań, prędkość pewnie więcej niż sto pięćdziesiąt, momencik, bo jest Ronaldinho i fajnie byłoby mieć już pierwszą bramkę z głowy, zamarkowanie, gol! Rywal chciał wykorzystać premię do szybkości, ale nie udało się. I czy, czy to w ogóle działa? No na Pedrim w miarę to widać. Nawet fajnie pobiegł sam teraz do przodu i Smolarek, no ale mówię, też on nie ma playstylu teraz i... Mi kiedyś się marzyło, żeby na Prima Aprilis zrobili FUT Champions całe w piłce Fortuny, ale no niestety nigdy nie postanowili tak zaszaleć, a szkoda i brawo Casillas. Teraz jest premia do strzelania i naprawdę jak ja kilka razy grałem w tę piłkę Fortuny, to ta premia do strzelania praktycznie nie istnieje, tylko jeśli zrobicie power shot, to wtedy to widać, jest Mia Hamm, mam nadzieję, że... No właśnie, możemy podać do Smolarka. No i zobaczmy, czy to wyjdzie. Kiedyś to by wpadło, teraz no to było słabe, tak po prostu. To nie było jakieś mega skuteczne. Oj, Ronaldinho i widzicie, to jest strzał z kółka. W poprzednich grach, gdybym nacisnął kółko, to byłby mega mocny strzał. Teraz, żeby uderzyć mocno z tym boostem, trzeba tak po prostu zrobić power shot i zobaczmy, czy rywal będzie o tym wiedział. No nie, bo trochę zwlekał.
I Mia Hamm do Ronaldinho, jest dużo miejsca, to może to wpadnie. No nie. Pedri podciął do Mii Hamm, ta przyjmie na klatę, lewa noga. O Jezu, jakie to było słabe, na szczęście Smolarek, dwa zero. No i po meczu. No to nie wyglądało jak jakiś nadzwyczajny mecz. Jeszcze cztery trzeba zagrać, żeby te punkty doświadczenia dostać. No nic, no zagram. Jednak im więcej darmowych paczek na totsy, tym lepiej. Plus chciałbym dobić do tego Insigne. No mam na to osiem dni, ale chyba jak zaliczę te zadania, to na luzie się to uda. Pamiętajcie oczywiście o robieniu codziennych S B C. Ja tak jak mówiłem sobie wszystko odbiorę, gdy wszystko ukończę. Tak patrzę, co jest do zrobienia w tej grze. Ulepszenie codziennej kampanii. Peter Czech się pojawił w S B C, ale to, to nie są tanie rzeczy. osiem składów, no jak go bardzo lubicie, to pewnie warto. Już tak sobie myślę, że ten Sergi Roberto by mógł zastąpić Pedriego u mnie, patrząc na jego playstyle. Hmm. Dobra, no żeby, żeby pokazać, że ja jestem dzisiaj za tą Barceloną, no to robimy Roberto. Muszę też pootwierać jakieś małe paczki, bo tak po prostu jest bieda w klubie. Okej, jakieś tam kartę osiemdziesiąt cztery trafiłem, to nawet wam tego nie pokazywałem. Gdzie jest to dziesięć razy osiem trzy? O, nawet dwie takie paczki mam, no to otwieramy, słuchajcie, mamy inne wspaniałe zachowane, ale tu nie ma na co liczyć. No mówię, no mógłby się pojawić jakiś inform, ale to będzie Raiten, super, takiej oceny potrzebowałem. Prawda jest taka, że patrząc na ceny kart osiemdziesiąt cztery, patrząc na to, jak ta gra wygląda, nic by się nie stało, gdyby ta paczka to było dziesięć razy osiemdziesiąt cztery. Taka prawda, ale wtedy to pewnie by zwiększyli wymagania w S B C. Koniec końców wyszłoby na to samo, a tutaj mamy Oberdorf. W ogóle tak a propos futbolu kobiecego, no jest jeszcze Diogo Jota, ale to nie to a propos. Podobno Ewa Pajor ma przejść do Barcelony. Mam nadzieję, że wtedy trochę fajnie zboostują jej kartę, jakieś cztery na cztery, no i takie połączenie z Rolfo, z Putellas, no pod kątem przyszłej gry. Dobrze to brzmi. Grajcie Edgarem, grajcie kobietami, grajcie kim chcecie. Wasz skład, wasz wybór. Pamiętajcie o tym, a teraz otwórzmy jeszcze małą paczkę piłkarzy Prime osiemdziesiąt plus i... Van Dijk wymienny? Nie, kto to? Dobra, ja Roberto zrobię w swoim czasie, ale jest jeden piłkarz, którego nie mogę zignorować. Zignorowałem go kilka dni temu, ale nieważne. Jest to legenda mojej drużyny, ja muszę to powiedzieć. Jest to Alessandro Florenzi. Ile on ma już lat? O rany, dziewięćdziesiąt jeden? Kurczę, myślałem, że on młodszy jest. Przecież on zaraz karierę skończy. No nie, no robimy go. Trzymam kciuki za Romę w czwartek, żeby ten Lukaku dostał ulepszenie. Mamy pierwszy skład. No i co mogę dodać? Mamy to! Tak sobie myślę, że my mieliśmy bardzo mało flashbacków w tym roku. No był Kante, był Alonso Maximin, no i teraz ten Florenzi, ale tak naprawdę ja nie kojarzę więcej kart. Nie jesteś jeszcze stary, dziewięćdziesiąty pierwszy rocznik, to trochę starszy ode mnie, ale w kwiecie wieku jesteś, Florenzi, nie świruj. Nie no dobra, trochę tych kart było, ale mam wrażenie, że mniej niż zawsze. Teraz zagramy w Division Rivals, bo potrzebuję zwycięstw, plus chciałbym się zbliżyć do tej ligi elitarnej. Florenzi zagra z Pedrim w środku pola, no i jeśli chodzi o jego statystyki trzy na pięć, no szkoda, że nie ma czterech gwiazdek sztuczek, ale może chociaż głupio nie będę tracił piłki. Zwinność i równowaga, no dosłownie na najwyższym poziomie. No jako środkowy pomocnik ma praktycznie idealne playstyle do obrony. Byłoby super, gdyby miał szybkie podania, ale nie można mieć wszystkiego. Prawdę mówiąc, jak na tę grę jest to bardzo spokojny skład. Szkoda, że Florenzi nie ma power shotów, bo w końcu raz chyba w życiu udało mu się strzelić bramkę z połowy, z tego co pamiętam, było coś takiego, nie, nie wymyślam sobie tego. Myślę, że naprawdę będzie się spisywał dobrze, taki trochę lepszy Kante?
Na to licza teraz Florenzi, szybkie podanie, Florenzi w debiucie, czy będzie? To jest jeden do zera! Teraz Ronaldinho z fałsza, Neymar z pierwszej piłki i to wyszło dwa zero. Roberto Carlos, Florenzi po raz drugi przyjął, uderzył. Czy to będzie gol? Nie, możliwe, Vidic z linii. Puriś sprzed pola karnego i proszę Campbell, ty się rusz, ty przepchnij tutaj. Nie wiem, jakim cudem w tym tygodniu było osiemnaście zwycięstw, ale mam nadzieję, że naprawdę to mnie dobrze przygotowało do tego FUT Champions, żebyśmy mieli takie szesnaście. Pierwsze <laughs> szesnaście do czterech na właśnie nagrody Team of the Season. Byłoby super, bo zobaczymy nowe nagrody, to zostało już potwierdzone. Nie, no to co ja robię? Jest Rage Quit, ludzie. Ej, dobra, mi została jedna wygrana do Ligi Elitarnej. No dawno mnie tutaj nie było i dla takich paczek to jest no lepsze od pierwszej rangi w FUT Champions. Dwa razy, cztery razy osiemdziesiąt siedem, czternaście razy osiemdziesiąt pięć w sumie, no to jest kosmos. Okej.
Zróbmy to.
Mam nadzieję, że to się uda za pierwszym podejściem. Lindelbach, no brzmi jak jakiś niemiecki pros. Kto będzie na boisku? Zaczynamy od Czecha, Cordoba z Desaim, no jest to drużyna znacznie lepsza. Jeszcze Mia Hamm, pierwszy właściciel, Kolo Muani zrobiony. No trafiłem na lekkiego spocuszka, trzeba to powiedzieć, ale dobra, my nikogo się nie boimy, my to robimy. Kolo Muani, pierwsza sytuacja, no niestety nie nadążyłem, zanim jest jeden zero, ale spokojnie, mamy dużo czasu. No rywal gra odpowiedzialnie, gra powoli, zaraz pewnie przerzuci piłkę, no jak podaje do bramkarza, to wiemy, jakie to spotkanie może być, ale ponownie, no jest to przerzut niestety udany. Trzeba gonić za Mią Hamm, by Kafusie był w stanie wrócić. Przełączmy się na Campbella i... Aha, serio? Rusza jednak Florenzi, czy zagra tę piłkę? To się udało, Smolarek przyjął, uderzył, to musi... Nie, to jest niemożliwe, absolutnie. Nie, jeszcze no. Słuchajcie, ja z takich pozycji strzelałem tym Smolarkiem, że no, no miałem prawo mu zaufać w tej sytuacji. To jest głupota po prostu. Ale mam teraz ból, będzie mi to się działo w głowie, bo to była najlepsza sytuacja, jaką mogłem mieć. I gra stwierdziła, że nie, no, no, no nie, nie tym razem. Piłkarz, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia. I znów ta wrzutka na Kolo Muaniego. No niestety Roberto Carlos sobie tutaj nie za dobrze radzi, ale ja wierzę jeszcze. Roberto Carlos może odpowiedzieć, jest podanie Ronaldinho, no on się jeszcze przesuwał tym Czechem. Kogo mi dali w tym meczu? Rany. Smolarek może teraz Ronaldinho. Kurde, to jest niesamowite, no. Od pewnego czasu oglądam jednak piłkę nożną i wiem, że trzy do zera da się odrobić. Teraz Pedri, mam nadzieję, że fajnie zagra górą, czy Furyś będzie szybszy. Udało się, dośrodkowanie dołem do Ronaldinho. Ronaldinho, dobry dribbling, będzie mocne podanie, jest gol! Kolego, ale jak coś, to moja bramka jest z drugiej strony. Dopiero czterdziesta dziewiąta minuta. Florenzi chyba w porę do Smolarka. Pytanie brzmi, czy ktoś mu pomoże. Włodzimierz Smolarek może przy słupku teraz? Kurde. Ronaldinho, on to zrobił. Proszę, Smolarek, będziesz miał pustą bramkę. Smolarek, no niemożliwe! No Mia Hami, niestety. Casillas, brawo!
No serio, Sawa. Pedri od razu podanie do Kyliana Mbappe. Muszę pokazać tutaj te... No i czerwona kartka. On tu nie myślał o piłce, słuchajcie, to... No i żółta. Z tymi kartkami nawet jest loteria w grze. Raz będzie czerwona, raz żółta. No o piłce to on tutaj nie myślał. Zobaczmy. Ronaldinho jest! Powolutku. Neymar zboczył! No i kurde obronił. Sawa, no i super gol. Wielka szkoda, naprawdę będzie bolał mnie ten mecz, ale będę też próbował, żeby jednak mieć te super nagrody. Dużo zmarnowanych sytuacji, nie grałem źle, ale on też grał, żeby tę piłkę utrzymać, no szkoda. Nienawidzę takich meczów. Otworzę jeszcze paczkę Bisu, Losu i Fantasy, bo dlaczego nie? Może uda się trafić coś fajnego, ktoś, kto mógłby zawitać w naszej pierwszej drużynie. Karta Fantasy z Niemiec, bramkarz? Poczekajcie, bo to nie może być, tak po prostu to nie może być. Bramkarz, bo praktycznie bramkarzy specjalnych nie ma, Ter Stegen oraz Willy Orban. Serio, taka karta jest w grze? Nie widziałem jej nigdy. O, jeszcze Lavelle! Stęskniłem się za nią, jak miło. Dobra, zagramy jeszcze jeden mecz w Rivals, bo tak po prostu wychodzi na to, że nie byłem gotowy na ligę elitarną. Teraz, no muszę trenować. Trzy czerwone karty, dużo ikon, trochę się boję tego Puszkasza. Plus jest taki, że rywal nie ma Kolo Muaniego, ale po tym meczu przed chwilą wiem jedno, że w razie czego muszę mieć jakiegoś wysokiego obrońcę, którego mógłbym wpuścić z ławki właśnie na takich rywali jak ten przed chwilą. Nie wiem, jak on to zrobił teraz. Pedri, nie tu miałeś podać. Ty, Puszkarz! No i tego się obawiałem. Tam Campbell miał wsta- O, kolego, co ty robisz? Co ty robisz? Jaka siła? Zaraz ci pokażę prawdziwą siłę. Smolarek, zaufam mu oczywiście, że tak, jeden jeden. Jeśli nie ma obrońcy na plecach, no to warto poczekać. Rywal w tej sytuacji przesunął się bramkarzem, przez co to była już pewna bramka. Rywal ponownie zagrywa świetną piłkę do Davisa. Cafu ma z nim ogromne problemy, co trochę mnie martwi, patrząc na to, że Cafu no, miał tutaj prezentować jakiś poziom, no i przez to pada gol. Dośrodkowanie, Puszkarz, świetnie Casillas, ale nawet ten niski Puszkarz mnie będzie torturował na wrzutki. Aha, zajebiście. Kylian Mbappé, no ale pierdziele, ci obrońcy są tak zwinni, że to, to, to się w bani nie mieści. Próbujemy teraz pograć podaniami, chyba się udało. Smolarek będzie, będzie, tak, dobrze, super to było. Ale proszę, bez tego idiotycznego biegania od środka. Cała rodzinka zebrała się przy rzucie wolnym. Pytanie brzmi, kto uderzy? Alaba? No bez przesady. Neymar okiwał Alabę, który przed chwilą był przed naszym polem karnym. Neymar jeszcze leci, podał, uderzenie, mamy trzy do trzech. Nic wybitnego, ale pamiętajcie, tu nie chodzi o to, by być wybitnym w każdym meczu, trzeba być skutecznym. Ej, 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 Pedri, my się rzucamy z automatu po taką piłkę, za to masz minusa. Pedri znalazł tę lukę, Smolarek też ją znalazł, dawaj przy słupku, tak jest, mamy prowadzenie! Byleby się ochronić przed tym cholernym kick-offem, brawo panowie. Mam nadzieję, że tego teraz nie stracimy. Świetnie Florenzi, bardzo dobry mecz w jego wykonaniu. Dobra, musimy teraz zagrać odpowiedzialnie. Mamy jednak dużo miejsca, bardzo dużo miejsca. Pedri, Smolarek, on tam nawet wybiegał bramkarzem, tego nie zauważyłem. Zamyka to chyba Mbappé. Przyjęcie, bo chciałem przyjąć, ale no może trzeba było spróbować uderzyć z pierwszej.
Natychmiastowy powrót, no tak, taki miałem plan i dobrze, bo wrócimy na jego połowę, to będzie żółta kartka, było warto. Słuchajcie, faul taktyczny, zyskaliśmy trochę czasu, drużyna mogła się ustawić, wrócić, to było dobre. Cafu do Ronaldinho, to jest już dziewięćdziesiąta minuta, Ronaldinho z przekładanką, bez uderzenia z dystansu, bo no ja nie mam gdzie się śpieszyć. My to, tak po prostu, drodzy widzowie, my to wygraliśmy czy nie? Wygraliśmy. Specjalnie tak gadałem, że liczę tylko na remis, żebyście, wiecie, byli zaskoczeni, że wygrałem, no i znów jedno zwycięstwo do elitarnej. Będę próbował. Odblokowałem Pele i paczkę z ligą. No i tym będziemy kończyć. Ja sobie zaraz zrobię jeszcze Roberto, tak w razie czego, bo może wygryzie on Pedriego ze składu, w to wątpię, ale może być to po ulepszeniu naprawdę dobra karta. Trzymam kciuki za Barcelonę, trzymam je tylko dlatego, bo gra tam Robert Lewandowski. Nie mam już komu kibicować w Lidze Mistrzów, więc tak. Moje typy na dzisiejszy wieczór to awans Barcelony i Borussii. Stawiam na gospodarzy, zobaczymy jak się to skończy. Do zobaczenia też na streamie, jakoś o dziewiętnastej się odpalę, to tam będziemy walczyć o awans do elitarnej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!